Witam serdecznie i zapraszam na poradnik o Blenderze. Dziś omówię zagadnienie związane z importem gotowych modeli trzy D do Blendera. Zainteresowanych zapraszam na film. Zanim zaimportuję pierwszy model, poproszę Was o zapoznanie się z rodzajami plików, jakie możemy do Blendera zaimportować. Mnie na pewno będzie interesował format F B X, który oprócz modelu zawiera jego animację oraz tekstury, jak również format O B J, który pozwala nam importować statyczne siatki trzy D plus tekstury i materiały do nich przypisane. A zatem, żeby zaimportować jakiś model, muszę go pobrać z internetu. I w tym celu udam się pod ten oto adres. Jak widzimy, tutaj mamy listę różnego rodzaju formatów trzy D. Ja postaram się pobrać jakiś format animowanej postaci. Kliknę i wybiorę tego oto Natana. Jak widać, jest to plik darmowy. Zorientuję się na rozszerzenie pliku F B X, które oprócz wszystkich elementów modelu zawiera również jego animację. Klikam i pobieram rozszerzenie F B X, a więc dokładnie ten plik. Jest to archiwum zip. Przy okazji pobiorę sobie drugi model, żeby już nie wracać. I pobiorę model tego oto pistoletu. I tutaj zorientuję się na format siatki trzy D, a więc plik z rozszerzeniem O B J.
i plik z kompletem tekstur. Super. Mam wszystkie elementy pobrane, a więc mogę zamknąć stronę. Teraz ze sceny usunę wszystkie obiekty, bo one są do niczego niepotrzebne. Przejdę do folderu z pobranymi archiwami zip i zacznę od tej animowanej postaci Natana. Na początek folder muszę rozpakować. Ja używam aplikacji siedem zip. Wy możecie użyć aplikacji na przykład wyodrębnij wszystkie pliki. Mam rozpakowane archiwum. Przy okazji rozpakuję sobie pozostałe archiwa w taki sam sposób. OK. Mam tutaj archiwum, a właściwie to folder z Natanem. Podejrzyjmy jego zawartość. A więc mam tekstury i konkretne pliki. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaimportować do Blendera format F B X. A więc plik, importuj, F B X i przechodzę do lokalizacji pobrane, Nathan i pobieram ten największy plik. dwadzieścia trzy i pół megabajta. Nathan został zaimportowany. Jak widzimy, mamy też listwę czasu, armaturę i postać jest animowana. Dodatkowo, jak wyświetlę tekstury, to również widzę tekstury. Mogę zaznaczyć armaturę, H i ją ukryć i odtworzyć animację.
A więc, jak widzicie, wszystko działa. OK. Teraz czas na drugi przykład. Mam pustą kolekcję. I teraz zaimportuję model pistoletu. A więc muszę wrócić do folderu pobrane i tutaj. Model pistoletu składa się z dwóch folderów. Mamy osobno tekstury, które warto skopiować. A więc zaznaczam tekstury, kopiuję tekstury. Kopiuję do schowka. Wracam do folderu O B J. Otwieram jego zawartość. Tutaj mam dwa pliki, siatkę i materiały. Brakuje mi tekstur, a więc prawy przycisk myszy i wklejam skopiowane ze schowka tekstury. Teraz mam komplet plików. Podejrzyjmy tekstury. To jest mapa wysokości, mapa od odbić. OK. I importuję pliki do Blendera. A więc pliki, importuj i wybieram z listy format O B J. Oczywiście wskazuję lokalizację, folder pobrane, czterdzieści siedem O B J, import. Jakiś błąd wyszedł. Nie wiem, co jest tego powodem. Jeszcze raz. I otwieram dokładnie ten plik. Teraz jest wszystko OK. Mam wyświetlony Model pistoletu. Ukrywam zbędne elementy, akurat te elementy związane z kulą i z wybuchem, i zajmę się materiałami przypisanymi do obiektu, bowiem już zaobserwowałem pierwszy błąd. Ten element ruchomy ma błędnie przypisaną teksturę do koloru. To wiem, bowiem już wcześniej ten plik otwierałem. A więc, żeby poprawić błąd, na początek udam się do zakładki Edycja U V. I tutaj widzicie, że siatka U V została rozłożona i zamiast koloru jest podłączona tekstura imitująca mapę refleksów, odbić. A więc muszę tą mapę podmienić. I jak to zrobić? Najprościej możemy to zrobić, przenosząc się od razu do zakładki Shading. I tutaj rozwijam okno z materiałem, a więc tablicą nodów, i wystarczy, że zamienię teksturę na rozszerzenie z literką C od kolor. I już wszystko jest wyświetlane na pistolecie poprawnie. Co więcej, mogę sobie do tego zaznaczonego obiektu dodać metaliczności, bowiem pistolet jest metalowy. I do każdego kolejnego. Ja mam do tego pistoletu przypisane dokładnie dwa materiały, które odnoszą się do wszystkich elementów składowych. I tutaj dodam też metaliczności. Teraz moja broń wygląda tak. Zobaczmy to w głównym oknie podglądu. Spróbuję renderować, oczywiście używając silnika Cycles. Dodam lampę. Niech to będzie lampa Area. W widoku od przodu tą lampę zrotuję, przemieszczę tutaj i dodatkowo zwiększę jej moc na dwadzieścia pięć watów.
I tak wygląda render pistoletu zaimportowanego wraz z teksturą. Teraz możecie wyciągnąć wnioski. Do Blendera możemy importować różnego rodzaju obiekty trzy D. Obiekty w ruchu, jak i obiekty statyczne lub same siatki. I tego typu projekty wykorzystać w swoich pracach. To, co Wam pokazałem, to jest niewielki wycinek wiedzy, która obejmuje import obiektów do Blendera. Warto by było nad tym tematem kiedyś się bardziej pochylić i przekazać Wam więcej istotnych informacji. A teraz już dziękuję za uwagę.